Hej, kochani! Ja jestem Ignaś, a to mój brat Staś.
No to co, chłopaki, dzisiaj będziemy otwierać pudełeczka.
Tak?
Zobaczcie, one prezentują się tak, nie wiem, czy widać. I tutaj mamy podobno dwie figurki i chyba cztery akcesoria, więc proszę bardzo. Może zamieszam, czekajcie, zamieszam, zamieszam. No, które bierzecie?
Ja ten.
Dobrze, kochani, to najpierw kto otwiera?
Ja!
Dobra, najpierw otwiera Ignaś, więc otwieramy. Tutaj na stole, żeby było wszystko widać, Ignasiu. Okej, musisz opowiadać, co tam masz.
Okej. Weź.
Pudełeczka, co tam jeszcze? Wyjmij najpierw wszystko może, co?
A ty dobra.
Wow, i jakie są kolory, chłopaki?
Mam jeden niebieski.
Niebieski, a drugi?
No, żółty, ale jak to się otwiera właśnie?
No, to tu musimy otworzyć, czekaj. Tutaj musimy, już nic nie ma, tak?
No.
W pudełeczku. Zaraz zobaczymy.
Jaki może być ludzik?
Ojku.
Będzie nieźle.
Daj tato teraz.
Mówię wam.
Dobra, to jest jakaś książeczka.
Ale tu będzie sobie
Chyba.
A teraz otwieramy pojemniczki.
stało.
Jest jeden żółty, a drugi niebieski.
Je. A nie, nie. I już patrzymy.
Okej. Jestem ciekawa, a ty? Co tam będzie się znajdowało?
Mhm.
I kochani, jeszcze tutaj w międzyczasie powiem, że te kotki, no, możecie kupić w Action.
Nie mogę poznać, że to plastelina. No właśnie.
Może najpierw jedno. No, wyjmij.
Patrzcie.
I co tam jest?
Plastelina sama.
No, ale musisz, wiesz, może rozgrzebać, może coś tam się ukrywa.
Jest!
Jest!
Jest! Jakieś niebieskie. Coś niebieskie do...
Dobra, wyjmij całą może na stół i wtedy będziemy otwierać.
Jezu, spadło. Ej.
Saszetka?
Mas, ty otwieraj, bo ja się boję.
Jak się boisz? Normalnie rozdzieraj.
Z kapeluszem.
Pokaż.
O!
Pokaż tutaj.
Różowym. Lina!
Mamy takie coś różowe.
Co to jest? I <laughs> Co to jest?
I
I jakieś tam coś tam.
to jest ciastolina.
Takie coś.
Możecie później coś ulepić.
No właśnie. To mamy.
Dobra, to są te akcesoria, tak? Dobra, na razie tutaj wyjmiemy, a później pokażemy.
No to otwórz, ja się ja nie mogę.
Nie, poczekaj, najpierw jeszcze otworzymy saszetki. Saszetki prezentują się tak. Są takie malutkie.
O, to można fajna plastelina.
Daj drugą.
Patrzcie, wszystko można odkleić.
O, jest nie...
Patrzcie.
To może się przyklei do tego.
O duda jemu. Mundura, ty nie było duda.
Jezu, to będzie ten SpongeBoba coś. Mam nadzieję.
No chyba nie, to chyba coś z kotami mi się tak wydaje.
SpongeBoba.
Pokaż, co tam masz.
Jezu, ja wiedziałam, że to jest SpongeBoba. Że to jest SpongeBoba. Jezu, to jest SpongeBoba. SpongeBoba, mówię wam. Mówię wam, bo coś tremowego.
No wyjmuj, wyjmuj.
Nie to totek.
No kotek, bo to jest kolekcja z kotkami. Pokaż go tutaj wszystkim. Ale tutaj jest, poczekaj.
Ale wyglądało jak, wiecie co? Wyglądało jak SpongeBob. SpongeBoba ta, no pamiętasz?
Ta rozgwiazda?
No.
No, to pokaż tego kotka. Tak prezentuje się pierwszy kotek.
Teraz. Ja?
Zaraz ty będziesz otwierał, kochanie.
A drugie saseta to ta.
No jeszcze jedna saszetka, Ignaś.
Już wiem, otwórz mi ją.
No jest otwarta, musisz tam bardziej rozedrzeć rączkami.
No jest. Ale no. Ciekawe w co tej saszetce. I wiem, co znów będzie ten tot. Albo nie.
No jakiś inny może. I obyście nie mieli powtórek.
Nie, to nie to.
No co tam jest?
Jezu, gdzie to jest? I najpierw ja zobaczę inne.
Pokaż.
Same toty!
No ale przecież wiedziałeś, że to będzie z kotkami.
I bo ja
Okej, no to może podsumujmy, co było w tym jednym pojemniczku. Pokaż, Ignasiu, ja ci tu przybliżę.
Te dwa było. Patrzcie.
No to co to było? Powiedz wszystkim, co tam masz?
To jest na pewno kapelusz. To patelnia na pewno. To łyżeczka, a to picie.
Picie, co nie? I dwa kotki. Tutaj to jest łyżeczka, a to jest lód. Zobaczcie, kotki mogą sobie jeść loda.
Patrzcie, patrzcie, ale to można.
Ukryć.
No.
Aha, no i musimy dodać jeszcze...
Nie, można to przykleić.
No zobacz, jak pasują. Tutaj niebieski, a tutaj pomarańczowo-żółty, ekstra.
Ej, ale się zmieściło razem.
No. Dobra, i u Stasia w pudełeczku oczywiście też było żółte pudełko i
Otwórz ten.
Chodzi to?
niebieskie.
Otwórz żółte najpierw.
Nie wiem, Ignaś niech ci otworzy, bo ja jedną rączką nie mogę. Ignaś, otwórz mu ładnie, a on zobaczy, co tam się znajduje. Jesteście ciekawi?
No macie. Ja taci tuli nie poznaję stacji. To serio to?
Dobra, i szukamy saszetek, Stasiu.
Nie, on to od razu wie. Wiecie? Widzę. Widzę.
Co tam jest?
No, takie same potwórki są, mówię wam.
Nie będzie powtórek.
Będą. Będą to będą. Bo patrzcie.
We, Stasiu, nie jest.
W tym to był totek. W tym to był totek. I co potwórta?
Nie. Co to jest?
Wiśnia!
Wisienki jako pierwszy dodatek odkładamy. Jakie akcesoria.
Dobra.
Co tam jeszcze ma, Stasiu? Co tam? O, pokaż.
Do plaster. Można coś...
Jakaś łyżeczka. Dobra, i teraz zobaczymy, jaki kotek się znajduje w środku. Oby nie powtórka.
O nie, potwórta, bo się zmarnuje.
<laughs> Co tam jest?
Nie, podwórta. Podwójta. Nie, nie, to nie jest Teraz.
Powtórka? Co to za kociak? Czy on ma rękawice bokserskie? Pokaż tutaj wszystkim, Stasiu, do kamery.
Jezu.
Tak.
Pokaż. Podoba ci się ten kotek?
Patrzcie.
Kochani, już o, zrobił się bałagan na stole, ale to nic, zaraz wszystko posprzątamy.
Fajnie to się zrobi, bo...
Fajnie? A kto będzie to sprzątał?
No ty.
No ładnie. Ale pomożesz mi trochę?
Nie.
Ignaś!
Zamknę nic. Do spanka.
Zamykasz do spanka? Dobra. Stasiu, masz?
I
Pokaż.
Potem.
Dziwne te dodatki, nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś rożek na loda? Nie wiem.
tabu.
Kapelusz?
Inni.
To może się przydać, patrzcie. Do usług? Nie.
Sami napiszcie, co myślicie, co to jest. Nie wiem. No.
Inni tatim ten.
Tupcie sobie.
I teraz kotek tutaj w saszetce. I otwieramy ostatniego kotka.
Ostatniego. Ale na mój filmik trochę podadamy. Trochę.
No.
Potas,
Serio?
Ja tam i tam tak.
Pokaż, Stasiu, jak oni się tutaj biją tymi rękawicami.
Bocy. O. A to jest można pochować.
I co, chłopaki, podobają wam się te zestawy z kociakami?
Ja ci tam.
Tak, ale jutro też będzie mój filmik. I wchodźcie na mój kanał i dawajcie suba i dzwonek.
To pa!
Pa, pa!
Widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!
Jutro się widzimy.
Jutro mówisz?
No.
Może coś wymyślimy. Pa!
Pa, pa!